Właśnie zostali, zostałem wywalony z mojego biura. <laughs> Tak to się odbywa.
Ja jestem w biurze teraz.
Jesteśmy na przystanku Alaska. Próbowałem wyłudzić e, zmniejszoną opłatę na mojego kolegę nieupośledzonego, ale się nie dało. Nie wierzą w to. W ogóle to jest takie, chciałem powiedzieć dziwne miejsce, ale to jest fajne miejsce. Zapraszam serdecznie. Ponoć trzeba się szybciej anonsować, tak? Dobrze słowo? Ale wiecie, co jest najważniejsze? Że jest... Jest chata dama! Czyli moja chata. Stary, zapraszam cię do mojej chaty. <laughs> Jakby nie było, ale jest jeszcze damska, męska. W ogóle <laughs> fajny pomysł, kurde. Jechaliśmy, było dużo takich fajnych e, tabliczek. O kurde, idę zobaczyć Villa Morisa. A, bo to są chaty w środku, ty. Ktoś sobie przerobił. A to jest takie fajne zejście, zobacz.
Aha. Przejście takie, nie?
Jak działa mózg ludzki mężczyzny samców alfa. Ja i Tomek. Są dwie drogi nad jezioro. Tam jest jezioro, jedna jest łagodna, a druga jest łosiostrada. Czy taka bardziej hardkorowa. Którą wybierzemy? Hmm, którą?
Łagodną.
<laughs> Niestety nie! Nasze męskie ego nam na to nie pozwoli. Fakt, żebyśmy się zabili albo coś i tak, to jest nieistotne. Poka, poka. Wróć po mnie! Tak szeroko. Super, rewelacja.
O! Płyń, wioślarzu! Prawie jak w Wenecji. Mam swojego gondoloniera? Czy jak to się mówi?
Lądowianka.
<laughs> Goldowianka.
On to nie płynie. Jakiś mamy problem, może kotwicę źle. Nie przemieszczamy się.
Pierdolisz. Czas na lunch. Coś w stylu remka, zupki chińskie. Mm. W takich przestrzeniach jest takie fajne, że na przykład to jest wspólna kuchnia, tam się gotuje, ale jak coś kto chce dać innym, to wystawia tutaj <laughs> nawet alkohole i tak dalej, kubki. Wow. Hej ho, hej ho, do obozowiska by się szło. <laughs> Hej ho. A dzisiaj nocleg spędzamy tak. A co?
Gdzie ty mi do sypialni w ogóle z kamerą?
Przepraszam. Alaska, dzień pierwszy. Kolega czeka, aż mu otworzą, ale nie otworzą. Idziemy za chwilę na ognisko, byśmy popływać. To jest takie drzewo. O, pani z ładnym warkoczem, bardzo ładnym. Podoba mi się twój warkocz. Wow.
Dawaj, trafisz! Dawaj!
<laughs> Nie mówię jebać. <laughs> Diki, kurde, robimy tak, synek.
Czekaj, teraz
A to jest a szóstka, to nie.
zakręt jest.
Dlaczego lubię polskie plaże? No bo jest zawsze dużo ludzi. Są parawany. No i co to jeszcze jest? I parawany są. Jest. Co jeszcze jest na polskiej plaży fajne?
Wszystko.
Wszystko jest fajne, a nie, tak prawdę mówiąc to ja akurat nie lubię tego już systemu, kiedyś tak jeździłem. Dlatego za chwilę idziemy dalej. Ale idziemy skoczyć się do morza. Już nie ma dzikich plaż. Rzadko spotykany morświn na polskiej plaży. Samiec. Okres godowy ma rozpoczęty.
Czy warto zimą ćwiczyć, żeby mieć super sylwetkę nad morze? Ja uważam, że warto. Ja często miałem pewne zwątpienia, że, że to jest nie warto, że szkoda takiej mojej energii, żeby jeść te zdrowe, wegańskie rzeczy. Ale teraz wam powiem szczerze, jak w łebie się bujnąłem po plaży, jest szacunek. No to część właściwa wycieczki się zaczyna. Bez sensu, że właściwa. Jemy szproteczki, polecamy. Fiszka się to nazywa. Idziemy tak długo, aż nie będzie ludzi. Taki jest plan, chociaż Tomek mówi, że musimy uważać, żebyśmy nie zeszli.
Byśmy się nie przeforsowali.
Dokładnie.
Pizga! <laughs> Na filmie nie widać, jaka to górka, ale jak ktoś był, to wie. Taka porada od wujka porady. Ja tu byłem już dwa razy, ale pierwszy raz jestem zupełnie sam z kumplem. To jest zupełnie inne wrażenie. Ma, nie ma wody na pustyni. Z górki na pazurki teraz. Tomek wpadł na genialny pomysł, żeby wszystkie opindolić do zera. A później muszę zrobić wielkie ognicho. Co ty na to? Czas na kąpiel w stroju Adama. O, nie mogę więcej pokazać, bo Facebook by mi zablokował. Nasz hardkorowy wyjazd kończy się latte na jakim?
Na migdałowym.
Na migdałowym, ja na sojowym. Z podwójnym espresso, żeby nie było.
Kocham cię. Kocham cię.
Zapytaj mnie, zapytaj, zapytaj, czy
Kocham cię.